Cześć, tu Karolina. Cieszę się, że jesteście. Dziś opowiem Wam o 5 meblach z IKEA, które warto mieć w swoim domu. Wszyscy znają IKEA. Większość z nas ma chociaż jedną rzecz z tego sklepu i jestem pewna, że chociaż połowa z Was jadła tam klopsiki. Ja używam ich rozwiązań regularnie nie tylko w projektach dla klientów, ale przede wszystkim w naszym mieszkaniu. Oczywistym jest, że tak jak w każdym sklepie możemy tu znaleźć zarówno przedmioty świetnej jakości, jak i te niekoniecznie z najwyższej półki. Ale dziś opowiem Wam o 5 meblach, które są funkcjonalne, trwałe, ładne i warte swojej ceny. Zacznijmy od jednego z najpopularniejszych mebli IKEA, a mianowicie regału Kallax. Regał ten początkowo nosił nazwę Expedit, ale IKEA, wprowadzając delikatne zmiany w technologii produkcji i wymiarach mebla, zmieniła również jego nazwę. Najmniejsza dostępna opcja to pojedyncza kostka w rozmiarze 42 na 41 cm, a największa to regał z aż 25 kubików w rozmiarze 182 na 182 cm. Ponadto w ofercie znajduje się jeszcze 8 różnych rozmiarów i konfiguracji. Obudowy w większości dostępne są w trzech kolorach, poza najmniejszymi opcjami, które występują tylko w matowej bieli. Zrobione są z płyty wiórowej i płyty pilśniowej z wypełnieniem w kształcie plastra miodu. Kallax sprawdza się jako regał na zabawki lub książki, ale jest też świetnym meblem do biura, pracowni, garażu czy salonu. Bardzo uniwersalny i nie narzucający stylu. Jego atutem jest to, że poza niską ceną i różnymi wymiarami możemy dostosować do swoich potrzeb jego wnętrze. Do wyboru mamy szuflady, szafki z drzwiczkami, wkłady z półkami i przegrodami, a także kosze, pudełka i nawet domek dla kota. Kallaxa, jak dużo mebli z IKEA, możemy samodzielnie zaprojektować, wybierając obudowę, która nas interesuje i jej wnętrze. Po zaprojektowaniu od razu dostajemy informację o cenie całego zestawu.
Everything's alright with a violet sky on my skin. Ooh, baby, I feel high with a violet sky on my skin. Let me breathe deep, let me get away. There's no place else I'd rather be. Ooh, everything's alright.
Kolejnym kultowym meblem jest regał Billy. W tym roku Billy kończy 45 lat i jest to jeden z najbardziej ponadczasowych mebli na rynku. Może być regałem na książki, bo ma do tego idealną głębokość, czyli 28 cm.
Może być witryną lub półwitryną dzięki różnorodności dostępnych drzwi lub może być niską szafką biurową dzięki zróżnicowanej wysokości. Billy ma mniej opcji rozmiarowych niż Kallax, ale jest równie uniwersalnym meblem. Wszystkie dostępne rozmiary możecie oczywiście zobaczyć na stronie sklepu. Regał dostępny jest zazwyczaj w 5 kolorach, ale czasami pojawia się jakaś nowa opcja kolorystyczna, jak na przykład czerwony, żółty lub tak jak teraz czarno-niebieski. Opcja ta jednak dotyczy zazwyczaj tylko rozmiaru 80 na 28 na 202 cm. W tym momencie dostępne są regały w kolorach biały, brązowy orzech i 3 imitacje dębu, naturalna, czarna i ciemnobrązowa. Billy świetnie sprawdził się u nas w salonie. 5 regałów z nadstawkami zajmuje prawie całą ścianę i mieści się w nich mnóstwo rzeczy. Od akcesoriów remontowych przez małą drabinę, lampy, gry, książki, aż po dekoracje. Kolejny mebel to idealne rozwiązanie dla miłośników puzli. Ilość kombinacji, jakie można utworzyć z szafek Besta, jest najpewniej niepoliczalna. To świetny mebel do przechowywania przede wszystkim w salonie, bo można z niego zrobić bardzo funkcjonalną i niezwykle estetyczną ściankę telewizyjną, ale to nie jest jego jedyne przeznaczenie, mimo tego, że w systemie Besta znajdują się między innymi szafki zaprojektowane pod telewizor. To również bardzo dobry mebel do pokoju dziecięcego, gdzie wraz z wiekiem dziecka może zmieniać swoje przeznaczenie. Od przechowywania zabawek czy gier, po ubrania lub książki i inne akcesoria szkolne. U nas w mieszkaniu Besta znalazła swoje miejsce w kuchni. Dwie szafki o wymiarach 60 na 42 na 64 cm idealnie wpasowały się pod szeroki parapet, a trzy inne o takich samych wymiarach stanęły obok lodówki i służą za spiżarnię. Meble możecie zaprojektować w planerze. Obudowy dostępne są w 4 opcjach kolorystycznych i w różnych wymiarach, dzięki czemu można stworzyć z nich rozbudowane i funkcjonalne kombinacje, które dopasują się do każdego wnętrza. Do wyboru macie, jeśli dobrze policzyłam, aż 17 wersji kolorystycznych frontów. Poza tym możecie wybrać różne rodzaje wyposażenia wewnętrznego, nogi, uchwyty, a nawet blat. Do Besty możemy dobrać również szafki Eket, które świetnie uzupełniają zabudowę i dobrze sprawdzają się na przykład jako akcent kolorystyczny. Komoda Malm jest jednym z najlepiej sprzedających się mebli IKEA. Jest minimalistyczna i niezwykle pojemna. W tym momencie dostępna jest w 8 różnych rozmiarach, z różną ilością szuflad i w zależności od rozmiaru w maksymalnie 5 kolorach.
Komoda w większych rozmiarach świetnie sprawdza się do przechowywania ubrań, ręczników czy pościeli, a przy użyciu akcesoriów do segregowania również do przechowywania bielizny. W naszej garderobie mamy aż 3 malmy, które mieszczą większość naszych ubrań. Mniejsze komody świetnie sprawdzą się jako stoliki nocne lub szafki biurowe. Malm jest też wdzięcznym meblem do przeróbek. Jeśli znudzi Was jej minimalistyczny wygląd, możecie z łatwością ją przerobić, tak jak ja zrobiłam to już jakiś czas temu, z moją kilkunastoletnią komodą. Teraz stoi w przedpokoju i mieści kosmetyki, akcesoria do włosów, ale też czapki i szaliki. Seria szaf Pax to system szaf garderobianych. Jej historia sięga lat 90., kiedy to IKEA postanowiła poszerzyć swoją ofertę o duże meble do przechowywania odzieży. Od tamtej pory jej popularność tylko rośnie. Zaletą szaf Pax jest ich modułowość i możliwa ilość kombinacji. Możemy wybrać wysokość obudowy, jej głębokość i szerokość i to, czy będzie szafą narożną. Obudowy o różnych szerokościach możemy ze sobą dowolnie łączyć i możemy wybrać, czy drzwi będą otwierane, czy przesuwne. Podobnie jest z wnętrzem, które również możemy dopasować do naszych potrzeb. Paxa również możecie zaprojektować w planerze. Wybierzecie tam nie tylko odpowiednie obudowy i ich kolor, w tym momencie dostępne są 4, ale także rodzaj i kolor drzwi. Dostępnych opcji jest mnóstwo i co jakiś czas pojawiają się nowe. Zaplanujecie też całe wyposażenie wewnętrzne. Możecie wybrać z gotowych zestawów lub stworzyć je od początku. Pax oczywiście świetnie sprawdzi się do przechowywania ubrań, ale u nas, podobnie jak szafki Besta, znalazł swoje miejsce w kuchni, gdzie pełni funkcję szafy gospodarczej. Mieści się tam nie tylko dodatkowa zastawa czy sprzęty AGD, ale też torby do segregowania odpadów i odkurzacze. Dajcie znać, jakie meble z IKEA sprawdziły się u Was. A jeśli chcecie być na bieżąco z kolejnymi filmami, zapraszam do zasubskrybowania kanału. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia!